Halo, halo moi kochani. Chciałam was zapytać, włączyłam się na chwilę, bo jak wiecie, że ja transmituję na żywo detoksy, odrobaczanie, oczyszczanie, wszystko co związane jest z naszym zdrowiem, ale dotyczącym na przykład oczyszczania zielonym żywnością. Co to takiego jest ta zielona żywność? Bo na pewno pada u wielu z Was i u Ani pada u wielu. Więc zielona żywność jest to substra wężczyzn, który rośnie w stanie juta na pobyłym jeziorze na odpowiedniej wysokości geograficznej i jest podlewany wodą strukturyzowaną, czyli stopniujących lodowców. Ziemia jest stosowany z płodozmian, ziemia odpoczywa i dlatego może wyciągnąć z ziemi wszystko, co jest potrzebne. 44 elementy ma sok z, z albo y, y, florella, żeby nie przekręciła. I ja stosuję, jak wiecie, raz w miesiącu, przed pełnią, 5 dni, Pięciodniowy detoks i poniedziałki jednodniowy detoks. Ale teraz mi powiedzcie, czy wam to jest potrzebne, czy wam się te detoksy podobają, bo wy nie musicie wytrzymywać pięć dni, wy możecie wytrzymać dwa dni, jeden dzień. Dla naszego organizmu bardzo, bardzo ważne jest. Każda godzina odpoczynku naszych narządów. Dlatego ja wstąpiłam do Was z akcją oczyszczania organizmu. Jest Iwonka z Berlina, jest Ania z Berlina. Iwonka też już czeka na detoks kolejny. Bo wiecie, ja skupiam się, modlę się i otulam energią wsparcia. W grupie jest Rżaj. Wtedy detoks idzie nam lepiej. Mam grupę detoksową na Whatsappie i możemy też korzystać z tej, z tej grupy, żeby nie przeszkadzać w tych, bo ja mam grupę swoich podopiecznych i nie każdy jest detoksantem, nie, nie każdy detoksyfikuje, jest osobna grupa. Jest grupa niemieckojęzyczna, jeżeli ktoś potrzebuje. I chciałam wam ogłosić, że od dziś, kto zamówi 3 plus 1, bo wy wiecie, że to już było, pieniądze otrzymujecie, to jest w mojej kieszeni. A taką sobie pomyślałam akcję, bo ja będę miała urodziny. Więc od dziś do 10, i to zajmie moje urodziny, Postanowiłam zrobić taki prezent, czyli kto z Was, jeżeli ja jestem doradcą, a jeżeli nie jestem, a chcecie, żebym była waszym doradcą, to zapraszam Was serdecznie. Co zakupił tego 3 plus 1? Co to znaczy 3 plus 1? Teraz w internecie pojawiło się tyle tych sklepów, tyle tego wszystkiego. Czasami wiecie, przychodzą ludzie do mnie i mówią: No, ja kupiłam w sklepie, ja nie obiekuna. Kochani, jeżeli chcecie być prowadzeni profesjonalnie z waszymi jakimiś tam niedogodnościami, jeżeli chcecie zrobić prawidłowo ten Prawidłowo, jak najmniej dokuczliwie dla organizmu, to też jest potrzebny doradca, który was poprowadzi, który odpowie na pytania, który powie, jaka jest kolejność, czego używania. Bo tak ludzie usłyszą odwracanie: Hurra, biorą. A kto te trupy wyprowadza z organizmu? Trup pasożyta jest groźniejszy niż sam pasożyt. A już szczególnie, ta siemiec, on jak się wbije, to, no to jest to, to trochę trudno. Z tym radzi sobie peronujdoza hmm, sorokiniana, czyli nasza chlorella, odmiana, która rośnie, w, która odonowana jest w kadzach z dostępem do słońca. To nie jest hmm, hmm, chlorella, która posprzątała jezioro. Pytajcie, o, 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 ja wiem, że ludzie mówią: A jest w sklepie ze zdrową żywnością za 60 zł. Pytam, gdzie sumienie i czyje? Chlorella za 60 zł. to nie jest czysta chlorella. Ona najpierw posprzątała jezioro ze wszystkich grudów, łącznie z metalami ciężkimi. I dużo z Was, ja też się na to nabrałam, bo to dawno było nie wiedziałam, dlaczego mam zgagę i nie mogę tego brać. Ano, właśnie dlatego, że nie dość, że tych metali ciężkich jest w pożywieniu, opakowaniach, powietrzu, wodzie i tak dalej. To my chcą sobie zrobić dobrze, dokładamy te tony, potem mówimy: Nie, to nie działa. Kochani, żeby przeliczyć zieloną żywność. Ona naprawdę nie jest droga, żeby za 200 zł miesięcznie, tam plus minus, kupować czyste jedzenie, czyste jedzenie powtarzam, ja wiem, bo byłam w sklepie dzisiaj co takiego kupiłam, jakieś tam grona, nie jakieś tam coś jeszcze i stówki nie ma, prawo optima było nie ma. Tylko, że ludzie przyzwyczaili się, ja to rozumiem, że jak mają na, na, na raz wy, wydać 645 zł. 645 zł to jest ten zestaw zniżkowy. Każda paczka bez wyjątku kosztuje równo 215 zł. Więc wy w pakiecie tym rejestrowym zniżkowym, i wtedy ja zostaję waszym y, opiekunem płacicie 645 zamiast 860. Dostajecie również link zniżkowy do, pasużytu, do zioła na pasużytu polskiego producenta. Wspierajmy polskich producentów. Jest to uczciwy pan, ja już to stosuję i polecam ludziom. I to 25 dni trwa z analiz wschodni, kosztował 80 zł 6 tygodni trwało oczyszczanie, no to około 400 zł było, więc jeżeli chcecie i chcecie, żebym ja się wami opiekowała, zapraszam, zrobię to z przyjemnością, mam grupę na Facebooku, mam grupę na WhatsAppie, mam taki, żeby był bliski kontakt, jest jakaś tam informacja, żeby to było szybko niż wysyłań do każdego maila, część z was w sierpniu tu już teraz kończy się ta umowa. Wystarczy, że zakupicie jeden produkt, jedną chlorellę, jeden jęczmień, jedną taką za 215. Jeżeli to zamówicie, macie przedłużony na kolejny rok. Dbajcie o to, bo to czasem umyka. Ja rozmawiałam z ludźmi, ojejku, nie wiadomo, kiedy ten rok zleciał. Róbmy tak. Dbajmy o to, żebyśmy mieli dostęp do czystej. Moim doradcą jest Ania Mazurczyk, a nad Anią jest współwłaściciel Więc lepiej się nie można uczyć, że tak powiem. Bezpośrednie źródło. Oczywiście ja już mam wieloletnie swoje doświadczenie i pracuję także z naturą, ale to bym nie chciała tu plątać. Ale powiedzmy, że coś tam wiem, jak trzeba tam coś. Drobnego doradzić, to, to to zrobimy to. Kolejny, ym, proszę policzyć, przed pełnym, chyba 19, to będzie gdzieś tak 15-16 sierpnia. Kolejny pięciodniowy detoks i nie przejmujcie się, że wytrzymacie jeden dzień albo dwa, tylko napiszcie mi, czy wy chcecie takie detoksy. Słuchajcie, ludzie, szybciej, no proste. Tylko, że ten detoks nie jest głodówką, bo niektórzy określają głodówka. Mm -mm. Sok z trawy jęczmiennej jest czystym jedzeniem, posiadającym 44 elementy i 42 posiada chlorella, więc to nie jest głodówka. Wy jak pijecie, no i tam przerwiecie, coś tam przekąsicie, wracacie z powrotem i idziecie dalej. To nie tak, ja jeździłam 15 lat ponad do doktor Dąbrowskiej. A to już jak się coś przerwało, mini, to trzeba było zaczynać od nowa i różne, a tam w ogóle. Pamiętajmy, że wyjecie czyste jedzenie, oczyszczajcie się. I już ja nie chcę straszyć, ale wielu ludzi straszy. Ja wczoraj naszłam na znanego jazdę, widzę to przez tak zwany przypadek i mówi o zarazie, która idzie. I pamiętajmy. Układ odpornościowy. Jeżeli układ odpornościowy nie poradzi sobie w momencie przed mutacją, to będzie drugi. Ja nie chciałabym tu straszyć, on to wejdźcie sobie do tego jasnowidza, bardzo znanego, bardzo spokojnie mówi, bardzo jasno wyjaśnia i nie idzie tam po to, żeby się bać, tylko trzeba się układ odpornościowy. Bo jeżeli układ odpornościowy, z tego co powiedział, nie poradzi sobie z tym. To już ciężko. To już ciężko. Nie będę tutaj za dużo mówić, że będą ludzie. Ja to słyszałam dawno ludzie izolowani, bo będą mieli te objawy, ludzie będą ukrywać też te objawy, żeby nie być izolowanym. Z tego, co on mówił. Na ile to jest prawdą, nie wiem, ale Wy też, Witaj, Łanka, każdy z Was, ja już dawno słyszałam, że już szykują się. Ludzie, pamiętam, że w sklepach mówili, że trzeba sobie już czemu nie macie maseczek? już trzeba, trzeba się szykować. nie? Więc napiszcie mi, czy chcecie uczestniczyć w takim detoksie. Jeżeli nie uczycie pię pięciodniowy, jednodniowy, w grupie jest raźniej, zapewniam was. Miałam 21, 16 i 14 dni. I żyję, jak widzicie, i wszystko jest ok. Także, jeżeli chcecie się obronić, nikt was nie obroni. Szybko swój układ odpornościowy podnosi, bo to podnosi działać wszystko co możliwe, bo jak organizm z tym wirusem sobie nie poradzi, to nie będę więcej nic mówić. Posłuchajcie tego pana, którego nazywają straszakiem takim, no ja się wsłuchałam przez tak zwany przypadek trafiłam i czy to aż takie straszaki, to nie wiem. Ja was straszyć nie będę. Ale włączyłam się po to jeszcze z zapytaniem, czy te moje detoksy, które są puszczane na gabinecie terapii naturalnych, czy tutaj chcecie, bo będzie wam łapie. Zosia, ja robiłam sobie odrobaczanie tymi tabletkami. Tymi i od tego pana, tak? Tymi, tymi, co mamy, 15% zniżki. To są dobre. Trzeba kupić dwa opakowania, albo dwa po 60, albo cztery po 30, to po co tu tyle brać. 15% jest dla każdego zniżki, 15, tylko trzeba wpisać zielonki i jest się super Iwonka. Kochani, ja już kończę, bo Ania Taran, no zmieniłyśmy godzinę, bo Ania była w trasie, miało być o 18 z Anią Taran, ale będzie już zaraz o 19. Przytulam Was ciepło, Zieleńmy się, nie dajmy się, Iwonka ma i wodę, i ja też, ja też, nie daj, na ile mogę się nie daję. Nie daj mi się, Monika nas nie zadba. Przytulam i do zobaczenia.